Hejka, jestem Gabi, witam w kolejnym filmie z gry Roblox. Ponownie znajdujemy się w Halloweenowym Bubble Gum Simulator, ponieważ muszę Wam dzisiaj pokazać moje nowe pety, ponieważ są fantastyczne, więc na samym początku przejdziemy sobie od razu do fantastycznej Halloweenowej części gry. Z tego, co czytałam, bardzo Wam się event podoba i macie już naprawdę dużo petów eventowych, więc jestem za Was mega dumna i muszę Wam pokazać, co mi się udało wydropić. Zaczniemy sobie, moi drodzy, od tego, co mi się udało wydropić wczoraj. Jeżeli chodzi właśnie o te wczorajsze, to dostałam coś takiego śmiesznego. To jest Astral Spirit. Dostałam go właśnie z domku, jak sobie spacerowałam po cukierki. Mamy Trico Emperora, który wygląda fantastycznie. Udało mi się zdobyć Shiny Uni Candy Corna. Mam aż dwa. I do tego jeszcze mamy Candy Corna Lorda i to jest też legenda. Zobaczymy sobie, ile za te wszystkie zwierzaczki dostaję. Jeżeli chodzi o Shiny Unicorn, no to tu mamy 1000. Patrzę na razie na te cukierki, no bo ponieważ to jest ważne przy evencie, dostaję 1500 cukierków. Jeżeli chodzi o tego Astral Spirita, to tutaj dostaję troszeczkę ponad 1800. Musicie też zobaczyć, że ja już tutaj mam między innymi drugi level. Jeżeli chodzi o Candy Corna, to tutaj mamy na drugim levelu ponad 4600 cukierków, więc to jest bardzo dużo. A Trico Emperor dostaje 2200, troszeczkę więcej ponad. Mam jeszcze Candle Phoenixa, on też jest shiny, to jest 2100, czyli jest lepszy niż ten Unicorn, Uni Candy Corn, więc sobie na pewno je wymienimy. No i też mam skeletonka, to jest 1900 cukierków, więc też wcale nie jest tak mało, ale moi drodzy, udało mi się jeszcze wydropić Slime Cube'a, to są te legendy z tych podstawowych jajek, ta mniej rzadsza powiedzmy, to jest ta pierwsza. I teraz mogę sobie zrobić shiny, więc jestem mega ciekawa. Tutaj mamy 800 cukierków, zrobimy sobie shiny. I ile będzie shiny? Tylko dwa razy więcej. No miałam tutaj nadzieję na jakąś diametralną zmianę i że będę go mogła sobie włożyć w mój ekwipunek, ale niestety nie. Tutaj, tak jak Wam pokazywałam, mamy tego Emperora i mamy też Candy Corn Lorda. A z tego jajeczka, moi drodzy, również udało mi się wydropić legendę. Teraz widzicie tego screena, gdzie dropię tą legendę. I dokładnie z tego jajeczka wydropiłam Crimson Eye, za który dostaję aż 2500 cukiereczków, więc mega spoko. Nie jest to tak dużo może jak Candy Corna, ale na pewno więcej niż Trico Emperora, więc teraz, moi drodzy, zrobię sobie tutaj troszeczkę roszady, pozmieniamy ten mój ekwipunek petów i za chwilę Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Po zmianach wygląda to tak, że mam Trico Emperora w sztukach trzech, mamy Crimson Eye'a i on wygląda bardzo fajnie. No i Candy Corn Lord. To jest przekozacki pet, wszystkie takie pety dragonowe mi się mega podobają, więc jestem ultra, ultra szczęśliwa. Teraz zdobywam z tych dużych cukierków ile? Ej, wydaje mi się, że wcześniej podobnie zdobywałam, bo jakoś dużo się nam zmieniło, ale nie zmieniło, ale przejdziemy sobie teraz do domku i sprawdzimy, czy tutaj jest jakaś taka duża różnica. O, mamy kolejnego potworka.
No właśnie, a ja potworków nie mam już jakoś też tak shiny? 7 mamy, więc jeszcze troszeczkę muszę pozbierać. Ale teraz muszę Wam powiedzieć szczerze, że bardzo często dostaję z domku coś innego niż cukierki, na przykład jakieś właśnie boosty, tak jak w tym przypadku, 5-minutowe szczęście, więc mega spoko. I z boostów teraz mam jeszcze odpalone szczęście przy okazji, haczowanie i coś jeszcze miałam. A nie, tylko te dwa mi zostały, bo jeszcze miałam jakieś 3% Mythic Chance, wiecie, takie jakieś rzeczy, które tutaj podostawałam, ale już mi się wszystko pokończyło. Okej, pozbieramy sobie troszeczkę cukierków, żebym mogła jeszcze kilka tych jajek pootwierać z Wami. O, i tak jak Wam mówiłam, mamy tutaj teraz shiny szansę potrójną, więc bardzo spoko. Kolejny monster, to już ósmy, nie wiem, czy nie uda mi się dzisiaj właśnie zrobić shiny monstera. Tylko jeżeli ten shiny jest dwa razy lepszy, to 2600 by miał. No to tak nawet, nawet, ale to nie jest jakoś ultra dużo. Te mają po 1500, 2500, więc no podobnie. Myślałam, że jakoś te moje nowe, legendarne pety coś tu zmienią mi w zdobywaniu cukierków, ale nie jest wcale tak bombowo, mogłoby być dużo lepiej, dużo większa zmiana. I wydaje mi się, że jakbym wydropiła którymś z tych najrzadszych petów, bo jak widzicie, zostały mi jeszcze między innymi tu dwie legendy, które są ultra rzadkie. Została mi tutaj legenda za 4000% i tutaj są 400, więc chyba spróbujemy sobie teraz to potwierać. Zobaczę tylko, czy mam epiki włączone, zgadza się, tak więc haczujemy, moi drodzy. No jakby wydropiła jakąś legendę z Wami na odcinku, to by było bardzo fajne, ponieważ już dawno, wydaje mi się, że tylko przy tym, jak były te nowe jesienne jajka, to wtedy udało mi się wydropić jakąś legendę. No wiadomo, z tych podstawowych jajek też gdzieś tam mi się udało tą legendę wydropić, ale tam, nie wiem, chyba z 1% prawdopodobnie był szansy na legendę, a tutaj są jednak setne, tysięczne części procenta, więc dużo są rzadsze. A wiecie, taka żywa reakcja, jak ja reaguję na legendę, to jest mega fajne, a nie jak ja sobie, wiecie, zostawiam teraz na jakiś czas komputer, gdzie tam po prostu mi się haczują te jajka i potem przychodzę i o, legenda, fajnie. Wiecie, to nie jest to samo. To kompletnie nie jest to samo. Ja na pewno jeszcze w najbliższych dniach pohaczuję sobie te jajka, ponieważ chciałabym wydrobić wszystkie legendy te eventowe. Fajnie by było. No i jeżeli to mi się uda, to na pewno jeszcze wrócimy do tych jesiennych jajek, bo nie zapominajmy, ale tam jeszcze zostało mi troszeczkę do wydropienia. Dobra, to, że mam laki, to wiem, bo to sama nawet robiłam, ale co jeszcze mam? Mam na pewno tego hacza i teraz mam na shiny. Co my jeszcze możemy wziąć? Z tego, co tu patrzę, tutaj jest data 7 dni w sumie, więc prawdopodobnie za 7 dni możliwe, że nam zniknie wszystko, albo na przykład to jajko nam się pojawi ostatnie. No jestem ultra ciekawa, co się za te 7 dni stanie. No gra mnie przyzwyczaiła, że zazwyczaj tak właśnie co te 2 tygodnie są jakieś większe update'y, więc możliwe, że całkiem nam zniknie ta kraina halloweenowa. Poczekajcie, dzisiaj jest, jak ja nagrywam, 9 chyba. 9, więc za tydzień jeszcze w sumie nie ma Halloween, więc wydaje mi się, że Prawdopodobnie to nowe jajko przybędzie, będziemy mogli sobie haczować, ale Halloween na pewno jeszcze zostanie, w sensie ta eventowa kraina na pewno do końca października, to znaczy mam taką nadzieję. Za cukierki w ogóle jeszcze możemy te nagrody halloweenowe sobie odblokowywać. Ja już tutaj jakieś sloty odblokowałam. Mamy Slime Cube'a, czyli już taką tą podstawową legendę. Możemy sobie wspólnie w sumie jakoś odblokować. Nie wiem, ile ich jest, nie patrzyłam. Tutaj na razie są takie puste. Jest kolejny pet. Lightness? Ej, czegoś takiego chyba jeszcze nie mam. Okej, za chwilę zobaczymy, co to jest. Przejdziemy sobie jeszcze dalej, póki mam te cukierki. Później je pozbieramy najwyżej. No właśnie, póki mam. Tyle, co powiedziałam i już nie mam. Zobaczmy sobie tego Lightnessa. Co to jest? Aha, myślałam, że to będzie jakieś super, ale to jest jakieś... Nie wiem. To jest chyba nawet gorsze niż slime? Dobra, nic, moi drodzy, pozbieram jeszcze troszeczkę cukierków. Potwieramy sobie, myślę, pozostałe te sloty i zobaczymy, czy coś ciekawego nam wyskoczy. No mam taką nadzieję, że dostaniemy... O, kolejna mityczna szansa, mega fajnie. Mam nadzieję, że dostaniemy jakąś legendę, której nie mamy, ale wydaje mi się, że za to będę musiała dać naprawdę dużo cukierków. Wyczaiłam, że slotów jest 150, więc jeszcze dużo możemy odblokować tak naprawdę. Ja pozbierałam sobie teraz chyba 200 tysięcy, 200 milionów, troszeczkę ponad 200 milionów cukierków, więc otworzymy no prawdopodobnie z 10, może troszeczkę więcej ich. Dobra, tu mamy coś nowego. Darkness jest. No był Lightness, teraz mamy Darknessa. Okej, ale nic mi to nie mówi. Ten Darkness też chyba nie będzie jakiś ultra fajny. No to jest strasznie słabe. Otwieramy 49, 50, 51, drugi, trzeci, czwarty slot. 55. Już mnie nie stać? Ojej, to już tak daleko, ale to będzie corn, no przecież ja już mam takie, aj ludzie, z wami to tak właśnie jest. Zobaczymy, czy się opłacało i teraz możemy sobie, moi drodzy, zrobić shiny monsterka. Bierzemy monsterka z drugiego levelu i shiny monsterek, tutaj jest 2500, czyli tak jak mówiłam, no już mam takie pety. O, ale to legendarny, czyli weźmiemy sobie zamiast jednego tego, weźmiemy sobie shiny monsterka. Nice, mega spoko. A monsterek jakiś się fajny fioletowy zrobił. Ale super jest. Zaglądam teraz do moich potek i myślę sobie, czy nie enchantować na maksa któregoś peta. Ja się zupełnie na tym nie znam. No ale wiadomo, że enchantowanie to jest ulepszanie. Zobaczymy, kogo ja tu mam najlepszego. No tego mojego lorda. On już jest prawie na trzecim levelu. Myślę, że warto by było go enchantować. Jeżeli już mam kogoś enchantować, to wydaje mi się, że jego. Chociaż, no wiecie, to jest na razie eventowe. I czy warto enchantować eventowe postaci? Dobra, a użyjmy sobie na razie ten enchant pojedynczy.
O, dzięki za monsterki. Najpierw sobie zobaczmy, ile nasz ma. 4600 cukierków. I dajmy sobie jednego enchanta. 4800. No, troszeczkę mu to zmieniło. O ponad 200 cukierków. Dostał teraz level trzeci. No dobra, spróbuję sobie go teraz zrobić, bo ja zazwyczaj tych pieniążków czy gemów nie jestem w stanie wydać całych. Okej, moi drodzy, udało mi się uzbierać prawie 500 milionów. Potwieramy sobie kolejne slotki. Jestem ciekawa, na ile mi to starczy. Na około 10 powinno. I czy uda nam się dotrzeć do tej kolejnej postaci? O, już niedużo mi zabrakło, jeszcze tylko 4 sloty. Dobra, jeżeli to będzie zwykły unicorn, no to będzie smutno. Widzę, że tam ta postać ma na pewno rożek, więc wydaje mi się, że to powinien być corn, no ale jestem ciekawa. Pozbieram sobie jeszcze troszeczkę tych cukierków i za chwileczkę widzimy się przy odebraniu kolejnej postaci z naszego kociołka nagród. Mam teraz takie pytanie, czy mi starczy cukierków na te wszystkie sloty? Chyba wystarczy. Mamy Brainsa, jeszcze czegoś takiego nie miałam. Co to jest, moi drodzy? Okej, no wygląda fantastycznie, ale to nie jest jakieś ultra dobre. No na pierwszym levelu jest strasznie słaby, niestety. Ale wygląda przefantastycznie. Także moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jak widzicie, możecie zobaczyć moje wszystkie nowe legendy. Mamy Candy Corna Lorda, mamy Trico Emperora i mamy tych Trico Emperorów mam w sumie 3. No i mamy Crimson Egga. Przy okazji zenchantowałam sobie Monstera i jest troszeczkę lepszy. Ale Shiny wygląda bardzo fajnie, jestem z niego mega zadowolona. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków z Bubble Gum Simulator, między innymi gdzie kupuję The Handa z Event Shopu, to dajcie mi znać w komentarzu, zostawiajcie oczywiście łapeczki w górę, no i nie zapomnijcie o subskrybowaniu tego kanału i przy okazji mojego drugiego kanału Mano i Gabi, na który serdecznie Was zapraszam. W opisie do tego filmu znajdziecie linki do mojego Instagrama oraz TikToka, więc wpadnijcie. A ja na dzisiaj będę się już z Wami żegnać. Trzymajcie się, pa pa!